Cześć, ja jestem Pixpro, witam was w kolejnym odcinku z gry Minecraft na naszym serwerze. No i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku dokończymy naszą właśnie farmę. Yy, a właśnie, zapomniałem, bo miałem tam zrobić schodki. I dzisiaj będziemy tam robić, dorobimy tam schodki po prostu. I zrobię tam jeszcze właśnie, jak to się nazywa, dróżki, bo tak już farma jest skończona, zaraz wam pokażę. Nawet schodki możemy zrobić z takiego kobla. Dobra, jedne nam wystarczy, no spokojnie. Chciałem jedne tu. Dobra, pyk. Wziąłem też sobie jakąś przypadkową łopatę, żeby nie psuć tego, bo będą ta właśnie te leśne ścieżki tak zwane. Więc pyk, schodek zrobiony. No i więc tak, tutaj mamy farmę trzciny. Tu jest pszenicy. Tu jest marchewek. Tam jest brodawek. Tu jest farma dyni i arbuzów. Dopiero właśnie sobie zepsułem to. Oż, o, e, kurde. Dobra, będę musiał zrobić te ścieżki. Tutaj jest buraków. Tutaj jest ziemniaków. Tutaj rosną chorus fruty. Tu jest właśnie bambusów. A tu jest borówek na samym końcu. No więc tak, yy, zacznijmy sobie jakby ścieżka yy, szła właśnie odtąd. Czy tu będzie ta ścieżka na trzy? Nie no, chyba wypada zrobić na trzy. Nie wiem, czy tam na w ogóle łopata nam wystarczy. No taka ścieżka tutaj fajnie będzie wyglądała. Da się tu zrobić? Halo? Nie za bardzo. No ale dobra, no tutaj będziemy lecieć właśnie tak z tą ścieżką. Pyk, pyk, pyk. Dobra, tutaj na razie lecę prosto. No też będę to trochę na cięciach robił, bo to też będzie nudne. A, jeszcze przecież oświetlić ją. Dobra, tutaj jest tylko na jeden. Pyk. No i tu te dynie bardzo przeszkadzają. No kurde, dlaczego tu już dynia mi wyrosła? Rozwalił. Pyk, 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 pyk.
Okej. Lecimy tutaj teraz dalej. Dobra, tu jest ścieżka już doprowadzona. No i teraz ładnie dynie sobie będą tak tu rosły. Dobra, tu też będzie sobie ładnie ścieżka szła, pojedyncza. Dobra, słuchajcie, powoli już kończę robić tutaj te drogi. Tylko jest, słuchajcie, jeszcze taka jedna ważna rzecz. Czy właśnie między tymi, jak to się nazywa, borówkami i bambusami, czy robić właśnie te ścieżki, czy tam ich nie robić? Właśnie to mnie bardzo zastanawia. Dobra, tutaj między tym na pewno też zrobię ścieżkę. Pyk. Tylko właśnie, czy tutaj robić, czy nie robić? Jakby to wyglądało? Hmm. Nie no, myślę, że zostawię sobie takie, jak były wcześniej. A przy bambusach to nie wiem. Nie no, przy bambusach też raczej zostawię. Tylko tutaj jeszcze zrobię. Halo, gro. Dobra, tutaj jeszcze ładnie sobie cyknę ścieżkę. No i dobra, ścieżka teraz jest. Ścieżki już chyba są skończone. Więc myślę, że dosyć fajnie mi wyszła ta farma. Ale już wielkie to jest. Naprawdę ogromny. Tylko teraz tak, lecę teraz po właśnie pochodnie, no i zaraz się widzimy. Dobra, wydaje mi się, że tyle pochodni mi powinno starczyć. Dobra, na tym nie mogę stawiać. Dobra, i teraz co ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, dookoła już oświetliłem. Więc teraz przydałoby się oświetlić trochę w środku.
Tylko jakby to zrobić? Chociaż w sumie, czy ja chcę w środku oświetlać? Dobra, nie będę tego oświetlał. Jedynie jest oświetlony yy, z boków. No więc dobra, tak jak widzicie, farma jest już skończona. Myślę, że naprawdę dosyć dobrze mi ona wyszła. No więc dobra, myślę, że w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i cześć!